Cześć, cześć, w kolejnym odcinku. Tym razem będzie krótki, bo mam do otwarcia 39 kluczy legendarnych. Więc co, lecimy. Miedziaki, miedziaki, 3, Gena 30, 40, punkty umiejętności, miedziaki, gębus, róże, miedziaki, róże, miedziaki, róże, gębus, umiejętności i z 22 kluczy, a nie na Pandorka. To jest hit. Proszę, że jedna Pandorka lub ten. Bez szans. Bez szans. Mam tyle miedziaków. O. O! Jakby jeszcze dwa. No. To jest cały proces jakby otwierania. Jakby ktoś chciał, bo ja potrzebuję bardzo peta, to piszcie do mnie. Ja mam 3, a potrzebuję 16 na peta. Jak ktoś chce, to piszcie do mnie. Sell 10. Czyli sell on. No. To nie będzie. I takie mam itemy i na pewno dzisiaj będzie live z serwera, na którym sobie porobiłem coś. Pootwieramy klucze, pootwieram wszystkie klucze, lecimy do Pandorki, bo chcę chociaż jedną Pandorkę otworzyć. I to dostałem od kolegi, powiedzmy. I co, no to było na tyle.